Dzień dobry wszystkim.
Jesteśmy na żywo.
Dzień dobry, jesteśmy razem. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie z Centrum Kultury Dworek Białoprądnicki, który nas dzisiaj gości, za co serdecznie dziękujemy.
Aha, a ja puszczam na Agnieszce zajączka, la la la, ale zaraz skończę. Dobrze, <laughs> ponieważ <laughs> jesteśmy dzisiaj w terenie, postanowiłyśmy skorzystać z tego, że jest piękna pogoda i że gości nas Dworek Białoprądnicki w Krakowie, więc na tle właśnie tego dworku, historycznego miejsca w Krakowie, ponieważ Tadeusz Kościuszko wypoczywał tutaj sobie kiedyś w swoich...
Pod tamtym drzewem.
Tak jest. Jak ktoś będzie w Krakowie, to zapraszamy, żeby zobaczyć i przeczytać o tym, jak to Tadeusz tutaj wypoczywał. Natomiast my dzisiaj witamy w kolejnym odcinku Legend Gorajeckich. I ciocia Jaga oraz ciocia Kasia, zapraszamy Was na dwie minutki jeszcze takiego, ja tutaj będę rozmawiała, do Was będę mówiła różne rzeczy, a ciocia Jaga jak zwykle zajmuje się ten, wieżą kontrolną i poudostępnia nasze wydarzenie w różnych, w różnych miejscach, żeby jak najwięcej osób mogło usłyszeć tę niesamowitą historię. A dzisiaj mamy naprawdę dla Was niesamowitą historię. E, tak?
To może jeszcze zanim, zanim historię rozpoczniesz, to przypomnimy jeszcze, że dzisiejsza transmisja jest dofinansowana w ramach programu Kultura w sieci, za co też serdecznie dziękujemy.
I pozdrawiamy.
I, pozdra- <laughs> I pozdrawiamy tak wszystkich, którzy rozpatrywali wnioski. I, <laughs> i tak, i teraz już możesz opowiadać, a ja w międzyczasie właśnie uruchomię nas, no chociaż widzę, że już dwie osoby nas oglądają, także bardzo nam miło. E, jeszcze, żeby nas mogło więcej oglądać osób, to ja udostępnię nas teraz w kilku miejscach.
Tak jest, a ja, jak, jak to mówią, jeszcze raz przedstawię nas, bo potrzebujemy kilku minut, dosłownie dwóch, trzech minutek na to, żeby ciocia Jaga mogła poudostępniać nasze wydarzenie w różnych miejscach i żeby jak największa liczba osób mogła do nas dołączyć. A jeżeli wy macie taką ochotę, żeby jeszcze z kimś podzielić się tym, że właśnie tutaj w pięknych okolicznościach przyrody na terenie Dworku Białoprądnickiego w Krakowie opowiadamy o całkiem niesamowitych historiach z Gorajca, które jest na Podkarpaciu i stamtąd właśnie dziś przy, przyfruwa do nas, przyfruwa dokładnie z tymi oto jaskółeczkami.
pewna legenda, ale za chwileczkę, za dwie minutki zaczniemy ją już opowiadać, a tymczasem ja zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, żebyście przywitali się z nami w komentarzach. Ja jestem ciocia Kasia, to jest ciocia Jaga, możecie przywitać się imieniem, możecie powiedzieć, z kim oglądacie naszą, naszą transmisję, nasze legendy i będziemy, bądźcie z nami po prostu, miejcie w zasięgu ręki klawiaturę, ponieważ jak zwykle w naszym opowiadaniu pojawia się kilka pytań do publiczności i bardzo się cieszymy, kiedy widzimy tam jakieś właśnie opowieści od Was, a też, też jest to taka, taki moment, że możecie nam powiedzieć, gdzie Wy jesteście, bo nasza legenda jest z Gorajca, czyli z Podkarpacia, to jest bardzo blisko granicy z Ukrainą, na, już przy granicy też, to jest na granicy województw podkarpackiego i lubelskiego. My jesteśmy natomiast w Krakowie, <laughs> w, w samym sercu nie, ale może kiedyś dawniej bliżej też jakiejś granicy.
Ale w kulturalnym sercu Krakowa.
Zdecydowanie, a już na pewno Prądnika, czyli dzielnicy takiej, która właśnie tutaj jest, bo jak wiecie, te granice zawsze w pewnym momencie się pojawiają i w naszej legendzie też będzie trochę o tym, bo to jest taka legenda z takich czasów, kiedy granice Polski, albo raczej wyglądały troszkę inaczej i w ogóle historia była, historia była całkiem inna. Ja już, ja już czekam, tak, jeszcze chwileczkę, tutaj potrzebujemy.
Tak, tak, jeszcze trafiamy do naszych grup, żeby przypomnieć, że zaczynamy właśnie. O, dziękujemy Teresie, która nas chyba ogląda, bo właśnie też udostępniła <laughs> naszą transmisję, także dzięki, Teresa.
Dziękujemy.
Widzimy, że jest nawet już dużo udostępnień, także ja jeszcze udostępnię w mojej relacji i możemy opowiadać.
Dookoła nas biegają dzieci. Dookoła nas biegają dzieci, jeżdżą na rowerach, a my dzisiaj, czy już, ciociu Jago, możemy zaczynać?
Tak.
W takim razie dziś specjalnie dla Was legenda, legenda, ale o prawdziwym zdarzeniu, legenda o kapliczce gorajeckiej, która jest zbudowana na wodzie. Tak jest. Dobrze, czyli start.
Witamy się bardzo serdecznie z Państwem.
Jeszcze raz. Jesteśmy Cicho Sza Bajki,
Tak, Cicho Sza Bajki, ciocia Jaga i ciocia Kasia, specjalnie dla Was z dworku Białoprądnickiego, ale legend, który jest za nami, który nas gości. Dziękujemy bardzo serdecznie za to. Natomiast opowiadamy legendy gorajeckie, to już jest nasz trzeci odcinek. Trzeci odcinek legend gorajeckich, były bajki dziadka Olka, a teraz jesteśmy, wspoma-, wspomogła nas mama Jola, Jola Piotrowska,
czyli Jolanta Piotrowska. Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.
przewodniczka, bardzo, bardzo wspaniałe historie opowiada.
Wyślemy jeszcze do mamy Joli, że, że opowiadamy.
Tak jest. I dzisiaj opowiadamy o gorajeckiej kapliczce na wodzie, legendę, bo tak naprawdę no, było o tym wydarzeniu i w gazetach, i w różnych miejscach, i wiele, i wielu, czyli bardzo, bardzo daleko od, od Podkarpacia, bo Gorajec właśnie jest na granicy województwa obecnego podkarpackiego oraz województwa lubelskiego i jest blisko granicy ukraińskiej, ale my dzisiaj posłuchamy tak naprawdę takiej historii o, od jaskółek, które przyleciały specjalnie do nas, usiadły sobie razem z nami tutaj do, do naszej, do naszych legend.
We Lwowie i w Wiedniu. Zaśpiewały it, it, it.
I, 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 albo może zaśpiewają jeszcze inne rzeczy, ale słyszały tą historię od swoich babek i, i, i dziadków, i, i wszystkich, tak, i dziadków <laughs> jaskółków.
Jaskółków, dziadków jaskółków.
No i wiecie, że są różne rodzaje jaskółeczek, bo są, są na przykład też jaskółki nadobniczka, zielono-biała, ale jest też oknówka zwyczajna, a nas odwiedziły jaskółki dymówki. I one mają takie zwyczaje, jak już są w terenie, to siadają sobie w takich miejscach, gdzie łatwy jest widok na wszystko, żeby przypadkiem nic ich nie pożarło. I siadają sobie na przykład na drutach elektrycznych i obserwują wszystko, co się dzieje dookoła. Ale też kiedyś dawno temu te jaskółki w ogóle są bardzo towarzyskie. I jest taka bajka o tym właśnie, Ezopowa, czyli bardzo, bardzo dawna, o tym, że dlaczego jaskółki w ogóle lubią być tak blisko ludzi. No zobaczcie, one się wcale nie boją, można je posmyrać pod, pod pachą.
Nie wiem, czy tak jest akurat na co dzień.
<laughs> Na co dzień może nie, ale, E, bajka ta opowiada o tym, że kiedyś jaskółki wcale nie lubiły tak z ludźmi mieszkać, ale mieszkały tak jak wszystkie inne ptaki razem. I, e, i wyobraźcie sobie, że e, kiedyś e, ludzie, to zresztą bardzo dobrze wiecie, że dużo więcej byli w naturze, chodzili do pola i siali tam różne rośliny i między innymi siali też len i konopie. I te jaskółki, jak tylko widziały, że takie rzeczy się dzieją, na, to jest na przełomie marca i kwietnia, to wołały do innych ptaków, żeby te ptaki wydziobywały ten, te ziarenka, bo z, tych, z tego lnu potem robi się nici, a z nici robi się sieci, a w sieci można łapać wszystkie ptaki. Ale te ptaki wcale jej nie słuchały, ich nie słuchały i śmiały się z nich. Więc jaskółki potem nie dawały za wygraną. Jak tylko zazielenił się len, nad, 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 tuż wyszedł trochę ponad ziemię, to mówiły: ptaszki, kochane ptaszki, lepiej wydzióbmy go teraz, jeszcze nie jest za późno, możemy go wydziobać z ziemi i nie będzie z, nie, z niego ani nici, ani nie będzie z niego sieci. Ale te ptaki się śmiały, co to za tam jaskółki, co wy tam mówicie? Potem jaskółki wcale nie dawały za wygraną. Jak już len dojrzał i miał, e, miał swoje własne nasiona, takie, żeby znowu gospodarze pozbierali i za rok znowu wysiali. Mówiły, nie, nie, teraz też nie jest za późno, wydzióbmy te ziarenka i jest jeszcze szansa, że nie będzie w przyszłym roku chociaż tych sieci. Ale ptaki się śmiały. I co się okazało? Z lnu potem ludzie zrobili nici, a z nici zrobili sieci. I jaskółki wykombinowały sobie tak, że jak zamieszkają blisko ludzi, to wtedy ludzie im dadzą spokój. I tak chyba też jest. Wszyscy bardzo lubimy jaskółki. I kiedyś, jak były takie domy, nie takie mieszkania, jak my teraz mamy. Zresztą mój dziadek, który mieszkał w Lublinie, walczył z jaskółkami, <laughs> bo niestety tam, gdzie są gniazdka, to pewnie wszyscy dobrze wiecie, a na pewno tatusiowie wiedzą, którzy zostawiają auta pod, na, pod drzewami, na których właśnie mieszkają różne ptaszki, że one tam paskudzą. Zresztą my się nie boimy takich słów z ciocią Jagą, bo było na samym początku naszych legend gorajeckich o gołębiach paskudzących.
Więc inne ptaki też to robią.
Też. Więc e, ja tutaj uważam, ale mam nadzieję, <laughs> że nic nie, na mnie nie kapnie. Ale słuchajcie, i te jaskółki kiedyś, jak ludzie mieli nie tylko swój dom, Ale też mieszkali ludzie nie tylko na przykład z kotkami i z pieskami, tylko też na przykład z krówkami, z konikami, z jakimi jeszcze zwierzątkami, pani ciociu Jago?
Mm, na pewno mógł mieszkać tam, o, mogły mieszkać świnki, ale mógł być też pies i kot, drób
Drób, czyli kurki i kogutki.
i gąski i kaczuszki.
I to jest właśnie miejsce na pytanie do naszej publiczności. Czy wy wiecie, jak się nazywały te mieszkania różnych zwierząt domowych, takich gospodarczych? I możecie nam napisać w komentarzach, bardzo jesteśmy ciekawe, bo te słowa już wychodzą z użycia, teraz, teraz już bardzo rzadko o tym wiemy. I jaskółeczki w tym całym gwarnym towarzystwie, bo wyobraźcie sobie, o, coś mi tu smyra, wyobraźcie sobie właśnie, że mieszkacie na wsi, rano budzicie się, albo raczej budzi was pianie koguta i gdakanie kur i kwiczenie świnek, które są głodne i trzeba wstawać i je nakarmić, ale też muczenie krów, które oznajmia o tym, że krowa chce, żeby ją wydojono. I trzeba było wstać i ją wydoić, a potem krowa, widzicie, lubi jeść koniczynę i różne zielone rzeczy, więc trzeba ją wypędzić na pastwisko.
Mamy,
Pozdrawiamy Pawła, bardzo się cieszymy, że nas oglądacie.
mamy na nasze pytanie, mamy pierwszą odpowiedź, która brzmi: oj, ja nie wiem. Przypominamy, że nasze pytanie to jak nazywały się domostwa naszych sąsiadów w gospodarstwie, czyli kur, krów, koni i innych zwierząt.
Koni, kurek.
Więc jeżeli ktoś tylko wie, gdzie mieszkały kury, albo gdzie mieszkały krowy, albo gdzie mieszkał pies, bo to też był sąsiad gospodarza. Jeśli wiecie, jak nazywają się te domostwa, to zapraszamy, <laughs> żebyście udzielali odpowiedzi. Dziękujemy za pozdrowienia i dziękujemy, Ola, że z nami słuchasz dzisiejszej bajki.
A my wracamy w takim razie, bo w tym całym towarzystwie dzisiaj najważniejsze są, dzisiaj najważniejsze są jaskółki. I teraz, mili Państwo, jaskółki dymówki, które latały, ponieważ robiły swoje gniazda właśnie tam, gdzie mieszkały krówki albo koniki, więc ja jeszcze nic nie powiem.
Dymówki.
One lepiły tam gniazdka między sufitem a ścianą i latały po, nad ogródkiem, ale też one bardzo lubią jeść owady, których dużo jest nad wilgotnymi łąkami. A tam Zresztą posłuchajcie takiej piosenki o tym, co się działo sto lat temu, co przytrafiło się dwóm koleżankom, dwóm mieszkankom Gorajca, który kiedyś był bardzo dużą, dużą wioską i każdy gospodarz pewnie miał swoją krowę e, albo więcej, e, koniki, świnki, kurki i tymi zwierzątkami często zajmowały się dzieci. I nasze dwie koleżanki,
Nasze dzisiejsze bohaterki, Kasia i Marysia.
tak jest, Kasia i Marysia. Cześć, mówią wam cześć, machają do was rączkami. Cześć.
E, nie wiem, czy wiecie, Katarzyna umie przygotowywać te, <laughs> te piękne lalki, właśnie to ta umie z- zrobić śmieszną minę.
<laughs> Ona, tak, ona potrafi robić śmieszną minę. Oj! <laughs>
Więc te dziewczyny dwie, Kasia i Marysia, one były świadkami niesamowitego zdarzenia właśnie, które wydarzyło się w tym miejscu, gdzie teraz stoi kapliczka, która jest nazywana kapliczką na wodzie, a mieści się w Gorajcu.
A pasły swoje krówki nad rzeką Łówczanką. I teraz posłuchajcie tych jaskółek.
To one teraz zaśpiewają wam piosenkę. Zapraszam. Pod lasem, pod lasem, lasem zielonym, dwie dziewczynki tam pasały swoje trzy krówki. Dwie dziewczynki tam pasały swoje trzy krówki. Choć poranki chłodne, to dni już pogodne. Słońce grzało, słońce grzało, Kasi pić się chciało. Słońce grzało, słońce grzało, Kasi pić się chciało. Na łąkach wilgotnych trawa po kolanka. Tam, to tam płynie, tam wije się potoczek Łówczanka.
Tam zło,
To tam płynie, tam wije się potoczek Łówczanka. A za tamtym brodem tam woda głęboka. Tam złoci się, tam złoci się piaseczek na dnie. Tam złoci się, tam złoci się piaseczek na dnie. Idź, Kasiu, nad potok, mówi jej Marysia.
I zaczerpnij sobie wody tam, gdzie piasek błyska. Tam zaczerpnij sobie wody tam, gdzie piasek błyska. A cóż się tak złoci, a co to za blask? I co za głos, i co za głos przemawia do nas? I co za głos, i co za głos przemawia do nas? Gdzie woda głęboka, obmyjcie się wraz. A rosa niech na liczkach schnie, nie ścierajcie jej. A rosa niech na liczkach schnie, nie ścierajcie jej. Nie bierzcie bogactwa, korale odłóżcie, a szczyćcie się, a szczyćcie się swym dobrym serduszkiem. A szczyćcie się, a szczyćcie się swym dobrym serduszkiem. Co to była za postać? Dziewczynki pomyślały, że to musi być Matka Boska, bo była to śliczna panienka z dzieciątkiem na ręku i tak właśnie do nich powiedziała: odłóżcie korale, zawieźcie je w cerkwi, a tutaj przychodźcie obmywać się tą wodą, ale nie zmywajcie z siebie rosy, tylko poczekajcie, aż wyschnie i wtedy spotkają was różne łaski. I e, po tym, jak dziewczynki opowiedziały swoją historię, mnóstwo,
A może to jaskółki też przekazały część tej historii?
<laughs> mogło tak być.
One mają skrzydła dużo prędzej niż dziewczynki fruwają.
No właśnie, bo historia była opowiadana we Lwowie i w Wilnie. Tam nawet pisały o tym gazety. I mnóstwo ludzi przychodziło do Gorajca, żeby w piasku zobaczyć wizerunek Matki Boskiej z dzieciątkiem, a wizerunek pojawiał się nawet wtedy, kiedy ludzie mącili wodę i odgarniali piasek i ten wizerunek ciągle się pojawiał i powtarzał. A później pojawiły się także cuda uzdrowienia w tym miejscu. Ktoś odzyskał wzrok, ktoś został wyleczony z padaczki, a na tym miejscu jeszcze w tym samym roku, kiedy dziewczynki zobaczyły wizerunek Matki Boskiej w piasku w Łówczance, w potoku, Jeszcze w tym samym roku została tam zbudowana kapliczka, którą można odwiedzać, bo jest teraz już odrestaurowana i kapliczka jest zbudowana właśnie nad potokiem w taki sposób, że potok przepływa pod spodem, pod budynkiem. Kiedyś można było w środku w kapliczce zaczerpnąć święconej wody, święce, święconej, świętej wody <laughs> z potoku, w której było można wcześniej zobaczyć wizerunek Matki Boskiej.
Taka jest dzisiejsza legenda. Jak to wiecie pewnie też bardzo dobrze, te legendy mają czasem trochę prawdy w sobie. Więc zapraszamy Was serdecznie do tego, żeby odwiedzić Gorajec i zobaczyć te wilgotne łąki. Już teraz nie ma tam łówczanki, bo to było bardzo dawno temu, ponad sto lat, ale wciąż jest malutki strumyczek, nad którym jest piękna kapliczka. A może ktoś z Was zobaczy tam też dziewczynki pasące, pasące krówki, a może
Bo to się może wciąż <laughs> dziać tam,
tak, a może są tam nawet druty elektryczne już w dzisiejszych czasach, na których przysiadają takie jaskółki i śpiewają sobie tą melodię.
bo wcześniej ich nie było. Ale chciałam powiedzieć, że mamy tutaj odpowiedź, jedną odpowiedź na twoje pytanie, Kasia, gdzie żyli, gdzie żyły zwierzęta gospodarskie.
Uuu. Gdzie? Mu.
Tak, właśnie odpowiedź to krowa chyba żyła w oborze.
W doborze.
W oborze.
Tak jest!
W oborze. Myślę, że chodziło, chodziło o oborę na pewno
<laughs> Tak, a koniki mieszkały w stajni, a kurki w kurniku.
w stajni. A gęsi?
A, a gęsi?
No chyba też w kurniku.
W gęgowniku według mnie. A pies w budzie.
Mogło tak być.
Teraz tak.
A jaskółki mogły żyć właśnie w stajni albo w oborze pod strzechą, albo tak. też mogły sobie uwić gniazdko nad, pod strzechą domu, nad oknem.
Albo w mieście właśnie też mm, <laughs> przy oknach.
Też tak mogło być.
Mili Państwo i miłe dzieci.
Ja jeszcze chciałam Cię, Kasia, zapytać, bo Ty wiesz, a tutaj nasza piosenka może jest taka troszeczkę fabularyzowana, ale Ty wiesz, jak śpiewają jaskółki.
U? Tak. A, no tak, wiem. Przez to, że te jaskółki bardzo martwiły się o, o siebie, żeby nie wpaść w sieci, które są zrobione z nici, to bardzo często śpiewały o niciach, ale tak one, posłuchajcie kiedyś jaskółek, one tak szczebioczą, szczebioczą i ludzie, jak bardzo dużo czasu spędzali kiedyś w naturze, słuchali właśnie ptaków, to wymyślali sobie różne, różne e, takie no, powiedzonka, jakie to, o czym to też mogą śpiewać te ptaki. I na przykład o jaskółkach to opowiadali sobie tak. Kręci wici, kręci wici, chodźcie chłopcy kręcić nici, bo miesiączek jasno świeci.
Jit, jit.
Jit, jit. W lecie były stogi brogi, teraz nie ma nic. Patrzyłyśmy z ciocią Jagą, co to są stogi i brogi. Stogi z siana, a brogi nad stogami siana budowało się takie daszki, żeby nie zmokło to siano.
Można było regulować wysokość tego daszku, jak się przyniosło więcej <laughs> siana.
Tak, teraz nie ma nic. No, a do chłopaków jeszcze wołały tak: pić, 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 pójdziemy do miasta, ukradniemy czerwoną nić.
Czerwoną, jak tutaj nasz sznurek, na którym zasiadły jaskółki.
Tak. I jeszcze jedna moja ulubiona, ale mogę? Myślisz, że mogę?
E, drogie dzieci, rodzice wam wytłumaczą.
<laughs> Chodziłaś, chodziłaś, kądziołeckie nie przędziłeś, a teraz świeć, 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 głową, dupą, psiakra. Mam nadzieję, że ostatnie rzeczy wyszły bardzo <laughs> niewyraźnie. Były to bardzo często takie, no ludzie sobie po prostu urozmaicali czas, więc to były śmieszne, śmieszne raczej hasełka. I dziękujemy Wam bardzo ślicznie za to, że byliście z nami.
Dziękujemy Oli. Dzięki Ola, że byłaś z nami. Ola, Ola pisze, że podobała jej się legenda i że podniosła na duszy. Więc bardzo się cieszymy i życzymy wszystkim miłego dzionka. Dziękujemy jeszcze raz serdecznie Centrum Kultury Dworek Białoprądnicki za gościnę.
I jaskółki też.
Jeszcze wyświetlamy na ekranie Dworek Białoprądnicki i jaskółki. I przypominamy jeszcze, że nasz dzisiejszy odcinek jest sfinansowany z programu Kultura w sieci, za co też serdecznie dziękujemy. I to by było dzisiaj na tyle.
Polecamy się na kolejną legendę gorajecką
Tak, kolejną legendę gorajecką opowiemy chyba już we wrześniu i o, to, o tę historię, które będziemy Wam wtedy prezentować, zapytałyśmy mamę Jolę i myślę, że też Wam się spodobają, bo Gorajec jest bogaty w różne historie.
we wrześniu.
Myślałyśmy, że to będzie pole dla nas do wymyślania własnych legend, ale okazuje się, że jest tam tyle pięknych historii, że cieszymy się, że możemy je poznawać i tylko je ubarwiać naszymi piosenkami i postaciami różnymi.
Nic nie trzeba. Tak jest. A melodia, którą dzisiaj śpiewałyśmy, jest w oryginale właśnie ukraińska i jest tradycyjna, dlatego że w Polsce się tak często nie śpiewało na dwa głosy, ale na Ukrainie już tak. A dziewczynki, o których była dzisiaj mowa, i tak jest właśnie w podaniach, były, były Ukrainkami, bo kiedyś w Gorajcu właśnie mieszkało bardzo dużo i Polaków, i Ukraińców, żyli, byli sąsiadami. Zresztą w dzisiejszych czasach też mamy dużo różnych sąsiadów z różnych innych państw i bardzo się z tego cieszymy, że, że możemy mieć takich znajomych. Zobaczcie, jakie fajne mają piosenki, warto poznać. <laughs>
Piękne i wielogłosowe. Dziękujemy Wam serdecznie za uwagę. Było nam bardzo miło znowu dla Was opowiadać i śpiewać. Do zobaczenia we wrześniu.
Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.